Przyjrzyj się uważnie tym trzem maskom. Leżą w lesie, na mchu jakby porzucone. Jedna jest zrobiona z suchych, delikatnych jesiennych liści. Druga jest zrobiona z kory drzewnej, starożytnej i sztywnej, z dziwnym, grzybopodobnym światłem wydobywającym się z jej szczelin. A trzecia maska z lodu, zimna, przezroczysta, ale widocznie topniejąca. Według psychologii głębi Carla Junga wszyscy nosimy maski. Nazwał je personą. To twarz, którą pokazujemy światu, naszej rodzinie, naszej pracy. Ale co się stanie, gdy ta maska pęknie? Co się stanie, gdy przestanie być narzędziem, a stanie się więzieniem? Tytuł tego filmu nie jest przypadkowym pytaniem, którą pękniętą maskę zdejmiesz najpierw. To nie jest wybór estetyczny, to intuicyjna diagnoza. Maska, którą instynktownie czujesz, że musisz zdjąć, żeby móc oddychać, ujawnia dokładną naturę samosabotażu, który potajemnie dyktuje zasady twojego życia. Twój wybór ujawni schemat, który powstrzymuje cię przed pójściem naprzód, sedno strachu, który cię więzi. Zanim zaczniemy, weź głęboki oddech, spójrz na obrazek, nie myśl logicznie, po prostu poczuj, którą z nich musisz natychmiast zdjąć z twarzy. Maskę liścia, maskę kory i grzyba, czy maskę lodu. Skomentuj poniżej, którą wybrałeś. Pod koniec tej analizy zrozumiesz, dlaczego ją wybrałeś i co ujawnia ona na temat twojego cienia. A jeśli czujesz, że ta eksploracja jest dokładnie tym, czego twoja dusza potrzebuje, natychmiast. Przygotowałem coś jeszcze głębszego. Kompletny zestaw. Podróż cienia to praktyczny przewodnik krok po kroku, który pomoże ci nie tylko zrozumieć, ale i zintegrować swoją ukrytą moc w zaledwie siedem dni. Zawiera e-booka Dziennik Cienia, pełną wersję audiobooka, mapę dwanaście archetypów oraz ekskluzywną medytację z przewodnikiem, która pomoże ci bezpiecznie odnaleźć swój cień. Jeśli jesteś gotowy na prawdziwą transformację, specjalny link czeka na ciebie w pierwszym przypiętym komentarzu poniżej. A teraz rozszyfrujmy twoje odbicie. Jeśli twoim intuicyjnym wyborem była pierwsza maska, wybierz maskę w płachcie. To jest osobowość kameleona. Maska liścia jest na pierwszy rzut oka najbardziej naturalna, najbardziej adaptacyjna. Wtapia się w krajobraz, zmienia się wraz z porami roku. Osoba nosząca tę maskę jest postrzegana jako miła, elastyczna, empatyczna i łatwo nawiązująca kontakt. To osoba, która mówi tak, unika konfliktów, szczyci się swoją zdolnością do wpasowania się w każdą grupę lub sytuację.
Światłem tej maski jest harmonia społeczna, współpraca. Ale przyjrzyj się uważnie. Liście są suche, kruche, opadają, rozpadają się. Pęknięcie w tej masce to nie pęknięcie, to rozpuszczenie, samosabotaż, który cię powstrzymuje, to samosabotaż przez samozadowolenie tak bardzo zaadaptowałeś się do innych, do oczekiwań, do otoczenia, że zapomniałeś, kim jesteś pod kołdrą. Twoja tożsamość stała się zlepkiem cudzych pragnień. Cień, który kryje ta maska, to gniewi, dostłumiony gniew za łatwym uśmiechem i ciągłym tak, kryje się ciche nie. Twój autodestrukcyjny sposób działania objawia się w subtelny sposób. Odkładanie zadań, które powinny być wykonane, ty, pasywno-agresywne wybuchy z powodu drobiazgów, niezdolność do obrony własnej wartości w negocjacjach płacowych lub w relacjach. Sabotujesz siebie, narażając chwilowy spokój teraz ponad twoją długoterminową prawdą. Strach, który cię paraliżuje, to strach przed porzuceniem i strach przed konfliktem. W pewnym momencie swojego życia nauczyłeś się, że aby być kochanym, musisz być tym, czego chcą inni. Problem w tym, że ta maska z suchych liści nie ma korzeni, jest krucha. Każdy silny wiatr, każda krytyka, każde odrzucenie sprawia, że części ciebie pękają. Jung powiedziałby, że twoja persona pochłonęła twoje ego. Tak bardzo utożsamiasz się z rolą dobrej osoby lub elastycznej osoby, że wygnałeś do cienia wszelki ślad zdrowego egoizmu, osobistej ambicji czy koniecznej konfrontacji. Twój cień zatem wycieka. Wycieka w twojej niezdolności do podejmowania stanowczych decyzji, w twojej tendencji do wchodzenia w relacje, w których dajesz dziewięćdziesiąt procent, a otrzymujesz dziesięć procent oraz w chronicznym poczuciu bycia wykorzystywanym lub niedocenianym. Sabotaż polega na tym, że uczysz świat, jak ma cię traktować. I nauczyłeś go, że twoje potrzeby są na ostatnim miejscu. W swojej karierze widzisz, jak mniej wykwalifikowani awansują, ponieważ ośmielają się prosić, ośmielają się aspirować, podczas gdy ty biernie czekasz, aż twoja dobra praca zostanie zauważona. W swoich związkach przyciągasz partnerów, których trzeba naprawić lub którzy są emocjonalnie niedostępni, ponieważ twoja rola to opieka, a nie równorzędny partner. Lekarstwem dla ciebie nie jest stanie się osobą egoistyczną i agresywną. Lekarstwem jest integracja. To znalezienie swojego kręgosłup, twoja podróż do indywidualizacji zaczyna się od dwuliterowego słowa nie.
Mówiąc nie innym, świadomie po raz pierwszy mówisz tak sobie. To podlewanie własnych korzeni zamiast po prostu maskowania się opadłymi liśćmi innych. Musisz nauczyć się odróżniać. Bądź miły z być wycieraczką. Twoja transformacja polega na zakotwiczeniu swojej tożsamości nie w tym, co inni o tobie myślą, ale w wewnętrznych wartościach, które nie zmieniają się wraz z porami roku. To proces odzyskiwania równowagi, pozwalania, by stłumiony gniew przekształcił się w asertywną energię, w siłę do budowania życia, jakiego pragniesz. Ty chcesz, a nie takiego życia oczekują od ciebie inni. Jeśli twoim pierwszym wyborem była druga maska, wybierz maskę z kory i grzyba. To jest persona rannego strażnika. Ta maska jest wykonana z kory drzewa. Jest twarda, sztywna, starożytna. Symbolizuje odporność, siłę, stoicyzm. Noszący tę maskę to osoba, która nie przejmuje się, filar rodziny, profesjonalista, który nigdy nie zawodzi, osoba, która mówi: nikogo nie potrzebuje. Ta persona została stworzona, by chronić coś bardzo miękkiego i wrażliwego w środku. Została wykuta w bólu, traumie i rozczarowaniu. Światło tej maski to niesamowita zdolność przetrwania i ochrony. Ale spójrz na pęknięcie. Nie jest subtelne. Maska jest pęknięta, a z jej wnętrza nie wydobywają się łzy, ale światło, dziwne światło emitowane przez grzyby. Grzyby rosną w ciemności, w stanie rozkładu. Samosabotaż, który cię powstrzymuje, to samodestrukcja poprzez obronę. Twoja twierdza stała się więzieniem. Tak bardzo odizolowałeś się od świata, że nie możesz już pozwolić na miłość, pomoc ani radość. A co najstraszniejsze, zacząłeś karmić twojego własnego bólu z przeszłości. Świecące grzyby to twoje stare rany, twoje traumy, które pielęgnujesz w mroku swojego cienia. Definiujesz siebie za ich pomocą. Cień, który kryje ta maska, to rozpaczliwa podatność i do potrzeba połączenia za fasadą dam sobie radę sama, kryje się wewnętrzne dziecko, wyczerpane byciem silną. Twój autodestrukcyjny instynkt jest brutalny. Odpychasz ludzi, którzy próbują się zbliżyć, doszukując się w nich wad lub tworząc konflikty, aby udowodnić sobie, że w głębi duszy nikomu nie można ufać.
Jesteś dumny ze swojej niezależności, ale jest to niezależność reaktywna, oparta na strachu. Wolisz kontrolowaną samotność od chaotycznego ryzyka intymności. Strach, który cię paraliżuje, to strach przed zdradą i strach przed byciem postrzeganym jako słaby. Wierzysz, że jeśli opuścisz gardę, jeśli pokażesz swoją potrzebę, zostaniesz unicestwiony. W swojej karierze sabotujesz się poprzez mikrozarządzanie. Nie delegujesz, bo nikt nie robi tego tak dobrze. I kończysz przytłoczony, wyczerpany, utwierdzając się w przekonaniu, że możesz liczyć tylko na siebie. Tracisz okazję do współpracy i rozwoju. W relacjach jesteś partnerem, który rozwiązuje, ale nie czuje razem. Oferujesz rozwiązania, a nie empatię. A kiedy druga osoba próbuje przebić się przez twoją zbroję, atakujesz lub wycofujesz się. Jung powiedziałby, że twój cień zawiera wszystko, co twoje ludzkość wyparte. Wypędzając swoją wrażliwość, wygnałeś również swoją zdolność do głębokiego połączenia, spontaniczną radość i otwartość. Świecące grzyby to potężny symbol. Znalazłeś sposób na stworzenie światła, świadomości z własnego rozpadu, bólu. Jesteś głęboko introspektywny, ryzykujesz jednak zakochanie się we własnej tragedii. Sabotaż to wiara, że to światło, które pochodzi z bólu, jest unikalny, dostępne światło. Lekarstwem dla ciebie jest nierozbijanie reszty swojej zbroi i niewystawianie się na niebezpieczeństwo. To jest kontrolowane otwieranie. Chodzi o to, że pęknięcie nie jest wadą, ale jedynym sposobem, aby światło mogło się przedostać, poza wejdź i jego światło wodejdź. Twoja podróż indywidualizacji polega na nauczeniu się zaufanie. Zaczyna się od małych aktów wrażliwości, proszenia o pomoc w czymś małym, dzielenia się uczuciem zamiast myślą. Twoja transformacja polega na uświadomieniu sobie, że prawdziwa siła to nie nieprzenikniona skorupa, ale odporność grzyba, zdolność do wzrostu i tworzenia światła nawet w najciemniejszych miejscach, a ostatecznie otwarcia się na słońce. Musisz przestać karmić się przeszłością i zacząć odżywiać się teraźniejszością. Czy dostrzegasz, jak potężne są te spostrzeżenia? Maska w płachcie sabotuje samą siebie poprzez brak ja, a maska w skorupie sabotuje samą siebie poprzez nadmiar defensywnego ja.
Ale jasność, samo intelektualne zrozumienie bez działania nie zmieni twojego życia. Dlatego kompletny zestaw podróży cienia jest tak niezbędny. To nie tylko teoria. Zawiera cztery praktyczne narzędzia, siedemdniowy e-book, audiobook, mapę archetypów i medytację z przewodnikiem, które pomogą ci praktykować tę integrację każdego dnia. Jeśli poważnie myślisz o zaprzestaniu samosabotażu, o zaprzestaniu życia w niewoli tych schematów, kolejny krok jest jasny. Link do kompletnego zestawu znajduje się w pierwszym przypiętym komentarzu. Jeśli wybrałeś trzecią maskę, to Ice Mask, to jest osobowość analityka. Lodowa maska jest jasna, transparentna, logiczna i zimna. Reprezentuje jasność, obiektywizm i kontrolę emocjonalną. Osoby noszące tę maskę są postrzegane jako inteligentne, racjonalne, opanowane pod presją, a może nawet nieco zdystansowane lub wyniosłe. To osoby, które oddzielają fakty od uczuć, analizują wszystkie zmienne przed podjęciem działania i szczycą się tym, że nie są zdominowane przez dramat emocjonalny. Światło tej maski to inteligencja i dojasna wizja, ale przyjrzyj się uważnie, maska nie jest pęknięta, to topienie, krople wody spływają po nim. Samosabotaż, który cię powstrzymuje, to samodestrukcja poprzez paraliż, stałeś się więźniem własnego umysłu. Mylisz analizę z postępem. Planujesz, badasz, rozważasz, tworzysz arkusze kalkulacyjne, rozważasz każdy scenariusz, ale nigdy nie... Wiek lód to stan zamrożonego potencjału. Jesteś genialny, ale twoje życie stoi w miejscu. Strach, który cię paraliżuje, to strach przed chaosem i strach przed porażką uczucia, pasja, spontaniczność. Wszystko to jest dla ciebie chaotyczne. To ogień, który topi lód. A porażka oznaczałaby, że twoja analiza, twoja sedno tożsamości były błędne. Cień, który kryje ta maska, to stłumiona namiętności do wewnętrzne dziecko. Pod tą chłodną, kontrolowaną fasadą kryje się wulkan emocji. Płonie w tobie pragnienie życia, odczuwania, popełniania błędów, spontaniczności. Ale tak bardzo boisz się tego ognia, że trzyma cię w stanie zamrożenia. Twój autosabotaż to prokrastynacja przebrana za perfekcjonizm. Mówisz, jeszcze nie jestem gotowy, muszę więcej poszukać, czas nie jest idealny. Żyjesz w świecie idei, ale boisz się ubrudzić sobie rąk w realnym świecie.
W związkach sabotujesz siebie, będąc logicznym partnerem. Kiedy twój partner wyraża emocje, próbujesz ją naprawić logiką, zamiast po prostu czuć z nim. Jesteś mistrzynią dystansu emocjonalnego. Potrafisz analizować miłość, ale przeraża cię dostarczać do niego. Zamrażasz innych swoją racjonalnością. W swojej karierze jesteś pracownikiem, który ma genialne pomysły, ale nigdy nie prezentuje ich z pasją. Widzisz, jak inni, mniej inteligentni, ale odważniejsi, przejmują inicjatywę. Sabotujesz sam siebie, nigdy nie rozpoczynając tego osobistego projektu, tej firmy, tej książki, ponieważ idealny plan nigdy nie nadchodzi. Jung powiedziałby, że tkwisz w archetypie stary, mądrego starca lub krytyka i wygnał kilka, wieczne dziecko, do cienia. Masz całą mądrość, ale żadnej siły życiowej. Topniejąca woda to twój cień, wołający o ruch, o płynność. Lód to stagnacja, woda to życie. Twoja podróż indywidualizacji nie polega na staniu się głupim lub irracjonalnym. Chodzi o włączenie, ucieleśnienie. To wyjście z głowy i zejście do ciała. To zrozumienie, że uczucia nie są wrogami logiki, są informacja. Lekarstwo dla ciebie to ciepło, to niedoskonałe działanie. To działanie, zanim będziesz gotowy. To pozwolenie sobie na odczucie chaosu życia i odkrycie, że się nie załamujesz. Twoja transformacja zaczyna się, gdy świadomie decydujesz się przestać planować i zacząć działać. Żyć, kiedy akceptujesz, że łódź jest bezpieczna w porcie, ale nie do tego zostały stworzone. Musisz pozwolić sobie na roztopienie się. Zatrzymaj się i zastanów. Bądź maską liścia, która sabotuje samą siebie brakiem tożsamości. Bądź maską skorupy, która sabotuje samą siebie sztywnością i lękiem przed wrażliwością. Albo bądź maską lodu, która sabotuje samą siebie paraliżem i lękiem przed uczuciami. Wszystkie te postacie bronią się przed cieniem i we wszystkich przypadkach samosabotaż jest bezpośrednim rezultatem tej wewnętrznej wojny. Ten film dał ci świadomość, diagnozę, ale sama świadomość jest tylko mapą, to nie jest podróż. Samo poznanie jest fascynujące, ale prawdziwa magia dzieje się, gdy przekuwasz je w działanie. Koniec z życiem na łasce swojego cienia. Koniec z sabotowaniem siebie i zastanawianiem się, dlaczego twoje życie się nie zmienia. Kompletny zestaw.
Podróż cienia to twoja szansa, by wykorzystać wszystko, czego dziś się dowiedzieliśmy i zastosować sprawdzoną siedmiodniową metodę integracji swojej mocy z e-bookiem Dziennik Cienia, audiobookiem do słuchania gdziekolwiek chcesz, mapą dwunastu archetypów, która pomoże ci zrozumieć wszystkie aspekty twojej psychiki oraz medytacją z przewodnikiem, która pozwoli ci w końcu bezpiecznie odnaleźć swój cień. Wszystko, czego potrzebujesz, cztery w jeden, w specjalnej cenie promocyjnej. Nie odkładaj swojej transformacji na później. Nie pozwól, by dzisiejsza jasność jutra stała się lodem. Kliknij teraz w pierwszy przypięty komentarz poniżej i zacznij pisać swoją historię na nowo już dziś. Klikając link, aby zabezpieczyć swój zestaw, zostaw komentarz poniżej, w którym napiszesz, jaki najgłębszy wgląd w siebie uzyskałeś dzięki tej analizie. Czy twój wybór cię zaskoczył? Polub ten film, jeśli pomógł ci dostrzec siebie wyraźniej i zasubskrybuj kanał, aby poznać więcej głębokich podróży ku samopoznaniu. Pamiętaj, maska to to, co pokazujesz, ale twój cień to twoja moc. Do następnego razu.